Film o kontrolowaniu recoilu. Okej. Zrobiłem już kiedyś generalnie film taki, tylko aktualnie jest zdjęty z YouTube'a, więc zrobimy po prostu krótszą wersję i bardziej ścisłą. Mamy recoil broni. Jak staniemy sobie przy ścianie i strzelimy, to widzimy, że ta broń idzie w jakiś określony sposób i teraz tak, najważniejsze i kluczowe założenie, nauczę was kontrolować całość recoilu oczywiście, ale najważniejsze i kluczowe założenie to są pierwsze kule, które da się skontrolować dość prosto, czyli one idą po prostu mniej więcej w górę, nie? Prawie że w prostej linii. I to są kule, które chcemy trafić w przeciwnika. Jeżeli ich nie trafimy, to dalsza część jest o wiele bardziej skomplikowana do trafienia, bo jest to randomowa część. Recoil jest randomowy w tej grze, to nie jest CS, to nie jest niestety gra, w której możemy polegać na sprayowaniu. Sprayowanie to powinno być ostateczna broń, której używamy. Zazwyczaj powinniśmy starać się być precyzyjni w tej grze, używać burstów, czy właśnie maksymalnie wystrzelić do tych paru kul, które idą jeszcze w miarę w górę w prostej linii. A tak to powinniśmy tapować i burstować. Ale jeśli chcemy ogarnąć, no to tak, oczywiście, żeby ogarnąć prostą linię, nic prostszego, ściągamy w dół celownik i to jest wszystko, co robimy. Wystarczy, że ściągniemy ten celownik w dół. Stańcie sobie przy ścianie, zobaczcie, żeby nie ściągać go za bardzo w dół, żeby nie ściągać go za mało w dół, tylko żeby go ściągać idealnie, tak żeby zostawał w miejscu, w które chcemy strzelać. I to jest kontrola początkowych kul. To jest, myślę, że z 10 kul. Wyłączę Infinity Ammo i zobaczymy, ile to jest dokładnie kul. To jest prawie 10 kul. 9, 10 kul, można powiedzieć, że to jest 10 kul. Teraz tak, jeśli chcemy skontrolować cały recoil, to widzimy, że dalej rozchodzi się ten recoil już na boki. Nie do końca jesteśmy w stanie przewidzieć, czy pójdzie w lewo, czy w prawo na samym początku, jednak jest na to sposób. Ten sposób jest już bardzo stary, bardzo znany, również w tym mówiłem w tamtym materiale. I chodzi o to, żeby patrzeć się na lufę swojej broni, bo nasza lufa będzie chodziła w lewo lub w prawo w momencie, kiedy będziemy strzelać full auto. I jeżeli będziemy widzieć, że idzie w prawą stronę, to musimy skontrować w stronę przeciwną do tego, w którą idzie nasza lufa, żeby kule strzelały tam, gdzie chcemy. Także po prostu kątem oka patrzymy się, gdzie nasza broń będzie skręcała i skręcamy celownikiem w daną stronę, żeby to kontrolować. Nie jest to stuprocentowy sposób, bo mówię, spray idzie randomowo. Ja też w tej grze nie sprayuję strasznie dużo, dlatego że wiem, że ten spray to nie jest coś, na czym powinno się polegać. Tak samo jest z innych broni. Z Fantoma jest trochę łatwiej ogarnąć ten spray, ponieważ jest bardziej ściśnięty. Oczywiście, jeżeli chcecie sprayować w takich miejscach, żeby trafiać mniejsze targety, to najłatwiej jest się uczyć sprayowania na tych robocikach, spray transferów jakichś, które chcemy się nauczyć i no i to wszystko, nie?
Z każdej broni, tam gdzie skręci nasza lufa, nasza broń, w tą stronę musimy, w drugą stronę musimy skontrować. Parę kul zazwyczaj poleci w stronę, jeżeli nie skontrujemy jeszcze, bo zobaczymy dopiero po chwili, że poleciała nam broń, to parę kul jeszcze mimo wszystko skręci w którąś ze stron, jednak chcemy, na przykład jedna kula tutaj poleciała mi za daleko, w drugą stronę też jedna kula mi poleciała za daleko, ale większość kul byłaby w przeciwniku. I tego chcemy się nauczyć. Oczywiście sprayowanie na mega dalekie dystanse w tej grze to jest w ogóle katastrofa, tego nie powinniśmy używać. Też kontroluje się to identycznie tak samo, ale rozrzut jest na tyle duży, że no w CS jesteśmy w stanie to skontrolować. Tutaj naprawdę rozrzut nie jest najlepszy, jeśli chodzi o sprayowanie. Musicie po prostu stanąć przy ścianie i się nauczyć tego. Chociaż nie jest to umiejętność, która jest mega przydatna w tej grze, to jest, mówię, panic button, to jest coś, kiedy panikujemy i już nie wiemy, co zrobić i musimy użyć spraya w ostateczności. I zazwyczaj są to dość bliskie dystanse, nie dalekie. To tyle, do następnego. Siema.